Cześć, tu Didi. W dzisiejszym filmiku chciałabym z Wami troszeczkę bliżej omówić trzy sposoby na biały t-shirt. Wrzuciłam niedawno rolkę na Insta, gdzie pokazałam właśnie moje trzy sposoby na taki zwykły biały top i chciałabym tak troszeczkę Wam przybliżyć, jakie to są wybory, dlaczego, z jakimi butami na przykład je paruję, co polecam, bo myślę, że taka forma białego t-shirtu z zwykłymi jeansami już jest troszeczkę przedawniona. Można ją oczywiście też poprawić dodatkami, co też bardzo polecam robić. Natomiast chciałabym Wam pokazać troszeczkę coś mniej banalnego, coś ciekawszego. Słowem wstępu powiem Wam, skąd mam ten biały t-shirt. Mianowicie tutaj mam go z Uniqlo. On jest tak bardzo fajnej, mięsistej bawełny. Jest troszeczkę bardziej boksowaty, więc też fajnie naturalnie się układa nad spodniami czy innymi dodatkami, które sobie będziemy dzisiaj mierzyć. I ma fajny taki okrągły dekolt, który tak fajnie troszeczkę opina tą naszą szyję, ale nie jest ciasny. Fajne też ma rękawki, nie są za szerokie, nie odstają za bardzo, tak minimalnie, żeby był fajny efekt. A jako osoba, która jest bardzo szczupła, na pewno cenię takie rękawki, gdzie no nie widać tak bardzo, jak mam szczupłe ręce i nie odstaje mi tutaj kilogram materiału. Więc na pewno polecam. Myślę, że taki t-shirt powinien być w każdej szafie, no bo naprawdę można z nim bardzo dużo stworzyć i dzisiaj Wam właśnie pokażę. Jak widzicie, moja pierwsza stylizacja jest dość prosta. Sparowałam biały t-shirt z materiałowymi spodniami. Tutaj są w wersji takiej ciemnoszarej z lekkim paseczkiem. Zbliżam się troszeczkę do kamerki, żeby Wam pokazać, bo w oddaleniu zauważyłam, że tego nie widać. I one są bardzo fajne, mają szeroki krój, ale też nie są one takie bardzo oversize'owe. Świetnie się trzymają na talii, mają taki, no może lekko wyższy stan. Kobietki wiemy, jak to jest nie mieć kieszeni w ubraniach i to jest bardzo duży minus. Tutaj z kolei jest to tak świetnie skrojone. Mają szeroką nogawkę. Ja tutaj sparowałam sobie ze zwykłymi białymi butami na lekkim obcasiku. Można też z kitten heel je ubrać, będą naprawdę bardzo efektowne. Też na pewno będą bardzo fajnie wyglądały z mokasynami. Myślę, że też takie mokasyny czarne tutaj byłyby fajne. Jeżeli chodzi o dodatki, to ja dzisiaj na nich nie będę się skupiać, ponieważ chciałabym tylko pokazać właśnie, jak sparować top. I mam jeszcze dwie inne propozycje właśnie spodni materiałowych. Też będą szły troszeczkę od najbardziej formalnych do najmniej formalnych. Tutaj mamy takie właśnie fajne do biura, do takiego wyjścia codziennego. Jest naprawdę to też dość tak lekko, elegancko, ale też bez przesady. No i nie bójcie się dodawać biały t-shirt z kolorem. Tutaj pokazuję Wam tak troszeczkę luźniejsze spodnie w takiej zgaszonej mięcie. One są bardzo ładne, tutaj tak się łamią troszeczkę i naprawdę mają bardzo prosty, ale bardzo efektowny krój. Widzicie, one też są troszeczkę szersze, ale też znowu nie są za szerokie, bo ja też jestem tutaj uwrażliwiona na tym punkcie. Zostawiłam moje białe buty, bo to bardzo fajnie z tym wygląda. Tutaj też myślę, że takie śmietankowe baleriny by świetnie współgrały, czy tam kitten heel też w tym kolorze.
Ja je osobiście bardzo lubię, bo też możemy na przykład tutaj dodać jakiś ciemnobrązowy paseczek, tak? Możemy się tutaj troszkę bawić kolorami, okryciami też nawierzchniami, bo mimo faktu, że już tutaj mamy taki jakiś lekko miętowy, zielony kolor, to naprawdę możemy się pobawić tym i jest to no, mniej banalne niż zwykły jeans, tak jak wcześniej wspominałam. No i tak jak obiecałam, na koniec będzie najluźniejsza propozycja. Tutaj mamy spodnie z Reserved, które są zmieszane właśnie z modalem i one naprawdę są świetne, są na gumce, więc możecie spokojnie jeść, przechodzić przez cały dzień i nie będzie Was nic uciskać. Mają piękny taki zgaszony kolor, no przepiękne są. Znowu zostawiłam moje takie śmietankowe butki, ale naprawdę tutaj bardzo bym polecała sobie dodać też buty typu samba albo coś ten deseń, bo elementy stylizacji razem z tymi butkami. Mamy biel, mamy troszkę takie złamane tutaj ecru, lekki brąz, będzie to naprawdę świetnie wyglądało, więc bardzo, bardzo to polecam. Kolejna i de facto już przedostatnia moja propozycja, jeżeli chodzi o biały t-shirt, to połączenie z shortami. Nie jeansowymi, choć mogłyby być jeansowe oczywiście. Natomiast tutaj mamy połączone z shortami z firmy polskiej Sopilove. One mają naprawdę świetny krój, mają kieszenie. Dodaje u mnie to ogromny plus i myślę, że to jest bardzo ważne. Mają bardzo fajne wykończenie, są tak minimalnie szerokie, dobrą długość mają, więc tutaj nie ma żadnego ryzyka, że się schylicie i coś niechcący pokażecie. Myślę, że jest to model warty Waszej uwagi. Dodatkowo jest gumeczka z tyłu, więc też możecie przez cały dzień sobie jeść, robić co tylko chcecie i nie będziecie czuły żadnego dyskomfortu. Ja tutaj sparowałam z oficerkami. Też uważam, że tutaj świetne by były czarne baleriny bądź mokasyny. No oczywiście w zależności od pogody, co byście chciały dopasować. Jest to też dość klasyczny kolor, jeżeli chodzi o ten zestaw, więc też możecie narzucić na to jakieś marynarki, kamizelki, to naprawdę będzie świetnie wyglądało. No i na sam koniec już nie spodnie, nie shorty, tylko spódniczka. Pokazuję Wam spódniczkę, która tak samo jak top jest z firmy Uniqlo. Kupiona co prawda w zeszłym roku, więc nie jestem pewna, czy ten model dalej się znajduje w sprzedaży, ale na pewno jest spokojnie tego mnóstwo w różnych innych sklepach. Tutaj jest takie fajne, małe rozcięcie. Jest to bardzo prosty krój, no niestety nie ma kieszeni, ale spódniczka jest po prostu tak klasyczna, można ją ubierać przez cały rok. Zostawiłam sobie moje wysokie oficerki, natomiast tutaj myślę, że mokasyny zrobiłyby naprawdę świetną robotę. Znowu możecie iść klasyką, narzucić na to czarną oversize'ową marynarkę, jakąś kamizeleczkę. Możecie też dodać jakiś delikatny kolorek, pobawić się troszkę bardziej biżuterią, tak? Tutaj Macie bardzo prosty krój, który pozwoli Wam na o wiele więcej i myślę, że jest to bardzo warte uwagi. No jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik i moje sposoby na biały t-shirt, na tym dzisiaj będę kończyła. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie ukrywam, że myślałam nad tym troszeczkę, chciałam Wam pokazać coś mniej oczywistego. Oczywiście, znowu klasyka, czyli łączymy t-shirt z jeansami, jest to ponadczasowe i to się nigdy nie przeterminuje, ale pamiętajcie, że dodanie na przykład ciekawego pasku, czy okrycia nawierzchniego, czy nawet choćby butów może Wam poprawić jakość stylizacji, a dodanie na przykład innego całkowicie elementu no podniesie ją po prostu na wyższy level. Dajcie znać, co byście chcieli obejrzeć w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia.